Śląsk w tym sezonie jeszcze nie stracił punktów na własnym parkiecie i to w najbliższą niedzielę nie powinno się zmienić. Tym bardziej, że wrocławianie bardzo dobrze spisali się w roli faworyta w pierwszym meczu tych drużyn.
Pamiętamy o naszej wysokiej wygranej, która miała miejsce w Krakowie, gdzie wygrali, wygraliśmy różnicą sześćdziesięciu punktów. Drużyna z Krakowa rzuciła nam wtedy trzydzieści siedem. Po swoim poprzednim meczu, w którym rzucili sto dziesięć punktów, także byli w naprawdę wielkim szoku.
Mały szok we wrocławskim zespole wywołała natomiast niedawna porażka w meczu na szczycie ze Stalą Ostrów. W najbliższych meczach chcemy udowodnić, że był to wypadek przy pracy, mówi szkoleniowiec W K S u.
To jest kolejny etap przygotowujący nas do chyba trudniejszych pojedynków w Skierniewicach czy w Albie Chorzów i później z Katowicami we Wrocławiu. Także jesteśmy optymistycznie nastawieni, jesteśmy trochę poobijani po tym ostatnim bardzo trudnym, takim fizycznym, ciężkim meczu. Miejmy nadzieję, że chłopcy dojdą do siebie i w niedzielę będziemy grali o zwycięstwo.
Trener Śląska chce dać szansę gry w tym meczu wszystkim koszykarzom.
Jest szansa, że będziemy grali szerokim składem, bo to wszystko będzie zależało od początku tego spotkania, ale chcemy zacząć bardzo mocno i, i z pełną świadomością, o co gramy.
Na większą liczbę minut liczy między innymi Wojciech Leszczyński, który po przyjściu do Śląska Rafała Glapińskiego jeszcze mocniej musi walczyć o miejsce w składzie.
Na pewno, bo z pozycji numer jeden na pozycję numer dwa będą się zmieniać Marcin Kowalski i Norbert Kulon. Ale co tu dużo mówić, no zawsze musi być rywalizacja, dzięki rywalizacji człowiek staje się lepszy i to chyba na plus w zespole, tak mi się wydaje. <laughs>
Mecz Śląska z Alstomem Kraków w niedzielę o godzinie osiemnastej w hali przy ulicy Mieszczańskiej.